Cześć, siemanko Marianki, ja jestem zły Maciek, a to jest Holan dwa zero. Kolejny horrorek na moim kanale, który mam nadzieję, że będzie równie straszny jak inne horrorki. Więc bez zbędnego pierdzielenia po prostu zaczynamy. Zobaczymy, czy ta gra będzie straszna, czy nie będzie straszna. Na początku oczywiście był, była... O, okej, już jesteśmy, już jesteśmy w grze. Na początku oczywiście menu było bez muzyki, prawda? Ale na początku, zanim zacząłem nagrywać, zanim wcisnąłem klik, żeby nagrać, była ble, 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 ostra, ostra muzyka, naprawdę ostra, znaczy taka muzyka akcji, prawda? No i dobra, no i mamy Holan. Jest ta gra zrobiona na silniku e, Terror Engine, która odpowiada za... która jest dosyć fajnym engine'em. Ktoś tam chodzi. Ja słyszę, że ktoś tam chodzi. Dobra, sprawdzę sobie, czy tu można biegać. Dobra, mamy też sprint, okej. No to cóż, zaczynamy. Ogólnie widzę, że to jest tak po prostu, bez żadnej cutscenki, bez żadnego e, pierdzielenia, zaczynamy po prostu grę. Nie wiem, co tutaj trzeba zrobić. Tak, tak jakby. Ale spróbuję pójść tam, gdzie są te kroki, wiecie? Wiem, że to może, wiem, że to może być zły pomysł, ale cóż, no czy mamy inny wybór? Dobra, dobra, spokojnie. Spokojnie, bo nic tu nie słyszę poza krokami, które są coraz, yy, poza krokami, które są coraz yy, bardziej intensywne. Ja pierdzielę! What the fuck, man? What the fuck, man? Holy shit! Ożeż ja pierdzielę. Okej. What the fuck, man? Multiplayer nawet jest, widzicie? <laughs> Haha. Więc może coś tam, może coś tam jeszcze zrobimy, nie wiem. E, w każdym razie, no, zaczniemy sobie od nowa grę, no bo to bez przesady, dwie minuty filmiki, nie, oczywiście, że nie. Ale no what the fuck? Dobra, czyli teraz tak, będziemy sobie po prostu sprintować i zrobimy tego speedruna. Speedrun, motherfucker! Okej, Are you fucking kidding me? Are you really fucking kidding me? Yy, zaraz, dobra, trzecia próba, ale nawet nie minęła minuta i wygrałem grę? What the fuck, man? Ale nie, naprawdę, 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 naprawdę? Ale że tak naprawdę? Widzę, że widzę, że ten świat jednak nie jest, nie jest e, e, renderowany. No patrzcie i znowu. Widzę, że ten świat jest, jednak nie jest renderowany, kurde, losowo, a szkoda, bo, bo jak widzicie, zawsze można tutaj wygrać po prostu idąc w tamtą stronę.
W każdym razie, dobra, pójdziemy do tej, pójdziemy do tej babki tutaj, która mnie tak atakowała. Gwałciła je w ogóle. No i zobaczymy, czy w ogóle, czy, czy, czy coś za nią było. Dobra, ona... O, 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 dobra. Może gdzieś tutaj coś znajdziemy, nie wiem. Nie, no nic tu nie ma. Okej, dobra, zjedz mnie. B, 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 B. Kurde. <laughs> Naprawdę. Naprawdę. Chyba że multiplayer wcisnę. Player name, dobra. Y Aha, czyli nikt, nikt nie gra. Okej, rozumiem. No dobra, wie, wiecie co, no to by było tyle. Wy, wysłano mi tę grę. Wysłano mi tę grę, żebym z nią, żebym w nią zagrał. O, tu macie oczywiście muzykę teraz. Wysłano mi tę grę i no z tego co widzę, ta gra nic nie ma. Niby jest to Holan dwa zero, ale po prostu to dwa zero nic prawdziwie nic nie wprowadziło, więc to dobra, macie pięciominutowy filmik. Ja się postaram na ten sam dzień, teraz, nie wiem kiedy to prześlę, ale postaram się na ten sam dzień p-, nagrać wam jeszcze jakiś inny horror, który będzie miał więcej minut, no bo jak widzicie, to jest, to ma pięć minut, tam intro, outro, prawda? Ale what the fuck, naprawdę średniak. No dobra, zaskoczyłem się tą babką, ale to był jedyny jumpscare w, w grze i to wszystko. Mogliby się bardziej postarać, więc no cóż, no średnia gierka, średnia. Ale no cóż, no, <laughs> zaskoczyła mnie chociaż raz, więc to się liczy. Mam nadzieję, że wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, no i widzimy się w kolejnym horrorku. Na razie! Co to jest? Widzicie, widzicie to? What the fuck? Ja mogę się jakoś... Kurde, dobra, dobra. What the... No, nie, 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 nie. Kurde, on tu idzie!